Wieczór w Brukseli okazał się niezwykłym spotkaniem, które łączyło nie tylko magię świąt Bożego Narodzenia, ale także celebrację 20-lecia istnienia Biura Regionalnego Warmińsko-Mazurskiego. Ambasador Rafał Siemianowski oraz marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, Marcin Kuchciński, zaserwowali wyjątkowe zaproszenie na Wigilię Polonijną, a uczestnicy nie zawiedli się ani trochę. Wydarzenie od samego początku zapowiadało się obiecująco. Koncert chóru Domino Cantes wypełnił salę dźwiękiem, który jakby malował atmosferę nadchodzących świąt. To był dopiero początek wspaniałej nocy.
To jest bardzo ważne, aby ambasada odgrywała taką rolę integrującą, łączącą Polaków mieszkających w Belgii. Staramy się tę rolę wypełniać na różne sposoby, także poprzez takie właśnie uroczystości jak spotkania świąteczne, wigilijne, poprzez tradycje, zwyczaje, wspólne śpiewanie kolęd, zabawy dla dzieci związane z przygotowaniem ozdób choinkowych. Przekazujemy te tradycje kolejnym pokoleniom, spotykamy się, pokazujemy to, co łączy nas, Polaków, także tych mieszkających poza granicami ojczyzny.
Wydarzenie nie tylko miało wymiar tradycyjnego spotkania wigilijnego, lecz także było czasem na złożenie hołdu dla 20 lat działalności Biura Regionalnego w Brukseli. Niezapomnianym momentem był akt uhonorowania Grzegorza Fiedorczuka z Belgii medalem Pro Patria za jego wyjątkowe zaangażowanie w upowszechnianiu pamięci o generale Maczku i jego żołnierzach.
Maczkiem zainteresowałem się z tego względu, gdyż byłem w wojsku, będąc w wojsku, w zasadniczej służbie wojskowej, na mojej kompanii, dowódca kompanii zaczął przywracać pamięć o pierwszej dywizji i 42. Pułk zmechanizowany, w którym służyłem, później już kontynuował tradycję 24. Pułku. Czyli to jest wszystko związane później z pierwszą dywizją pancerną generałem Maczkiem. Dlatego to tak zostało. Jak generał Maczek chodzili w czarnych beretach, tak ja jako pierwsi po wojnie, nasza kompania szła do przysięgi w czarnych beretach.
W trakcie uroczystości chór Domino Cantes przepięknie wybrzmiewał, niosąc melodię świątecznych pieśni. Później wszyscy, niezależnie od wieku, połączyli siły w śpiewaniu kolęd, tworząc niepowtarzalny klimat świąt.
20 lat temu, kiedy jeszcze my nie wstąpiliśmy jako Polska do Unii Europejskiej, samorząd pomyślał, że trzeba mieć taką przyczółek tu w Brukseli, żeby wymieniać się społeczności, różne grupy zawodowe, społeczne, mogli tu przyjeżdżać, spotykać się, oglądać, zwiedzać i podziwiać naród Brukseli.
Dla najmłodszych uczestników przygotowano warsztaty artystyczne, które nie tylko dostarczyły im radości z tworzenia, ale również wprowadziły w magiczną aurę świąt Bożego Narodzenia. Ich uśmiechy i kreatywność dopełniły atmosferę tego wyjątkowego wieczoru.
W szkole występowaliśmy przed rodzicami, no i kolorowaliśmy i dawaliśmy kartki życzenia.
Powiedzmy, że w Belgii jakby nie ma jedzenia jakiegoś, które się typowe, które się je na święta. Po prostu się wybiera, co lubisz na święta zjeść. I też po prostu nie ma za bardzo tak kolęd po jakby niderlandzku i nie ma dzielenia się opłatkiem i w takie rzeczy.
Oczywiście my jesteśmy tradycyjni, także mamy tradycje polskie, jemy polskie potrawy, organizujemy polską wigilię, przyjeżdża do nas rodzina, także wszystko jest po polsku i później po Wigilii udajemy się na pasterkę, też tradycyjnie po polsku. Także wszystko polskie.
Z reguły zawsze wyjeżdżaliśmy do Polski. Pierwszy raz do Polski nie jedziemy w tym roku. Dzieci z tego powodu troszkę płaczą, ale w tym roku postanowiliśmy zmienić formułę. Jedziemy, gdzie jest trochę cieplej, to ze względu na tą belgijską szarość, która już od wielu tygodni tutaj nam dotrzymuje towarzystwa. Nie wiem, jak to będzie nie w Polsce spędzić święta i Wigilię. To jest do zobaczenia. Myślę, że w przyszłym roku już na pewno pojedziemy do Polski.
To niezwykłe wydarzenie nie tylko zgromadziło polską społeczność w Belgii, ale również wykreowało atmosferę solidarności i wspólnego świętowania. Była to chwila, która nie tylko uczciła jubileusz, lecz także stworzyła wspomnienia, które pozostaną w sercach wszystkich uczestników na długo. Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.